Dzień dobry. A co to jest? Co to jest za cewka? Co to jest? A to jest Altus. W końcu dotarł i zniknął. Jeszcze może coś tam zdążycie kupić, bo no nie dostaliśmy tyle, chcieliśmy, a jakoś tam parę osób już stało się szczęśliwymi posiadaczami, to między innymi dla nich ten film. Oczywiście wcześniej już kręciliśmy film o Altusie, ale to była wersja jakby testowa, różniąca się troszeczkę, jeżeli chodzi o dyskryminację, kilka zmian, wbudowany transmitter do słuchawek WS7 i tak dalej, i tak dalej. Szybko o ustawieniach. Uruchamiamy go w prosty sposób. Daję go na maksa. Tu możemy sobie zmienić ton sygnału wiodącego. Powiedzmy, że mi pasuje taki. Tu mamy dyskryminację. Możemy ją wyłączyć, możemy maksa, możemy ją tutaj zmieniać. Aczkolwiek producent przewiduje mniej więcej tak, więc dajemy blisko centrum. Ground balance jest troszeczkę przymisowany. Dam go zbyt wysoko. Teraz dam go na szybko na HR. A mimo tego Rzymka pokazuje. Ciekawe. Ale ustawmy go tak, jak powinno być. O, słychać w tym jeszcze troszeczkę żelaza. Powiedzmy, że jest nie idealnie, ale prawie idealnie. Threshold. Możemy go wyciszyć, ale w wykrywaczach PI threshold powinien być słyszalny. Oczywiście czułość nie jest na maksa. Tu sobie damy taką dziewiąteczkę. Rzymka pięknie słyszymy. I idziemy dalej. Nie idziemy po całej linii, bo wykrywacz jest przeznaczony do średnich i wysokich przewodników. A przede wszystkim jest przygotowany pod zakopy, pod depozyty, pod skarby. Cel numer 13 bez najmniejszego problemu, z bardzo dużym zapasem. Co ciekawe, zmieniając na HR, w dalszym ciągu do kopania. Wracamy sobie mniej więcej do tego ustawienia, które było. Jest tylko lepiej.
Cel numer 14, 55 cm, bardzo głęboko, miedziane monetki. Tu dla przykładu macie sreberko, trojaczek, czyli tej wielkości sreberko bez problemu będzie pokazane, wskazane i tak dalej, i tak dalej. Po drodze zobaczymy sobie, o, żelazo. W ten sposób pokazuje żelazo. Ma dyskryminację. Nawet szłoby to oddzielić jedno od drugiego, ale to nie jest wykrywacz do separacji, ale potrafi separować. Przejdźmy sobie do celu numer 30, czyli do głębokiej jadzi. O, właśnie tutaj. Pokazuję ją, jakby była bardzo płytka. Następny cel to jest cel z linii HIT. To będą chyba 18 monet, koło 10 gram jedna na 45-50 cm w glinianym naczyniu. Słychać, że to jest coś dużego. Następny cel to będą naczynia brązowe. Ma to imitować skarb naczyniami brązowymi na 60 kilku centymetrach. To jest ledwo słyszalne. Chociaż czy tak ledwo. No na słuchawkach na pewno byłoby dużo lepiej, ale z tym celem naprawdę wiele wykrywaczy ma olbrzymi problem. Kolejny cel to będzie sztabka. Tak, tutaj mamy sztabkę z brązu. Nie pamiętam, 70-80 cm, ale ja tutaj już mam z 40 cm nad ziemią i to dalej gra. Olbrzymi zapas. Jeszcze zademonstruję Wam jedną rzecz. HR, czyli w trudnym gruncie również w tego typu ustawieniach również ta głębokość będzie wskazywana. Jakie żelazo po drodze? Tu mamy jakiś kolorek. Poza... Tu już łapiemy skarb. Czyli nie tylko nad samym centrum. Tu mamy żelazo. Bez najmniejszego problemu. Cewkę uniosłem. Zmienimy na HR.
Jak widzicie, bez problemu. Wracamy mniej więcej z gruntem. Jeszcze troszeczkę możemy do góry. I lecimy. Tu mamy klamrę. Klamra na 55-60 cm z pasa carskiego. Również niewiele wykrywaczy pokazuje. Spróbujemy go, ten threshold troszeczkę wyciszyć. Również bez problemu. Wróćmy na skarb. Bez problemu. I jeszcze gdzieś tutaj mamy sztabkę. Czyli na ledwo słyszalnym lub prawie niesłyszalnym gruncie te cele gdzieś są jeszcze wskazywane. Wyłączmy jeszcze, dajmy mu jeszcze HR, gruncik, czyli również bez problemu skarb i jeszcze klamrę. Czyli działa tak, jak producent obiecał. Producent obiecał, że będzie bardzo głęboko, że ta technologia, tak zwana hybryda, to będzie działająca hybryda i wychodzi na to, że działa. Ja z tym wykrywaczem już troszeczkę pochodziłem, może nie dokładnie z tym egzemplarzem, bo nie z tą cewką, tylko z dziewiątką, to jest jedenastka. Z troszeczkę gorzej działającą dyskryminacją. Dyskryminacja została poprawiona. To wszystko zostało zrobione na podstawie doświadczeń osób, które testowały ten wykrywacz. Jeżeli chodzi o Altusa, jest to wykrywacz przede wszystkim pod zakopy, pod depozyty, pod głębokie, pojedyncze, duże monety. Wykrywacz, który no nie jest do codziennych poszukiwań takich drobnicowych, polnych i tak dalej. Aczkolwiek są osoby, które kopią głęboko, lubią kopać głęboko. Ja sam posiadam dwa wykrywacze PI plus teraz jeszcze Altusa od jakiegoś czasu. Przewagą Altusa nad PI jest ta dyskryminacja, działająca dyskryminacja. Nie ma co ukrywać, GPX sięgnie głębiej troszeczkę niż ten Altus, ale pomimo wszystko Altus daje sobie radę nawet w trudnych gruntach. Testowaliśmy ten wykrywacz w wielu miejscach, między innymi w polu testowym, na polu testowym w Czechach, gdzie porównywalny był do Algoforce'a i do GPX-a i zaskakiwał. Zresztą możecie sobie obejrzeć jakiś tam filmik na mniejszej cewce, na tej tylko po prostu będzie lepiej.
Cóż, obejrzyjcie jeszcze raz, drugi, trzeci, piąty film. Komentujcie, piszcie, jakie testy tego wykrywacza jeszcze chcielibyście zobaczyć. Przechodzenie po całej linii tutaj nie ma sensu. Pierwszych celi drobnych sreberek nie pokazuję, maskowany pokazuję jak pokazuję. Po prostu ten wykrywacz jest wykręcony pod zakopy bardzo głębokie, głębsze niż te, które mogą być wskazane przez wykrywacze VLF. A lepiej rozróżniające żelazo od koloru niż wykrywacze PI, bo GPX ma dyskryminację, aczkolwiek ta dyskryminacja jest do pewnej głębokości, później już nie działa. Słuchajcie, robi się ciemno, dopijamy kawkę, robimy grilla i składamy filmy. No a jutro kopanie. Do zobaczenia.